Witajcie, moi drodzy widzowie. Tutaj Assassin. No i witam was w filmie z serwera, z którego będzie prowadzona seria. Serwer, zapomniałem już nazwę. Um, pyta się mnie, co nagrywam. To chwila, zrobię coś. Dobra, jestem. Um, dobra. I to jest, będzie takie oprowadzenie po serwerze. Um, premium, bez premium wchodzi się bardzo do, fajne. Dostęp do warpy, warp drop. I noze nie ma, to chyba jest warp jedzenie. Warp tarcze, kom... I tu przenośny stół do enchantu, to jest fajne. Chcecie P i macie enchanting. Mm. I tak. O, tu mam takie mój turbo kill off. No, tego używam. I tak. I tu nie wchodźcie, bo to was zamyka i dedacie powoli. Hmm. I tu mamy jakąś taką dziwną kopalnię. I to będzie oprowadzenie. Ale seria będzie. Mm, tutaj taką studnię zrobili jakąś. Mm, mamy. Nie klikam na łóżka, bo mi home przestawi. A ja mam w mojej jaskini home ustawione, w której kopałem. I patrzcie, patrzcie, to jest zawsze dziwne dla serwera. O, nie robi się szkieleta. I admin, N E K kropka P L. Tak, N E K kropka P L tu jest adminem. A tego to nie znam. Tak, Enio jest adminem. I jak coś, to Enek, no, mało gra na standardowym Minecrafcie. On bardziej tak gra, wiecie, na modach. Na własną paczkę Adventure Tech. To tam macie w moim odcinku windy link do jego kanału. Jak coś, to winda jest wykorzystaniem moda właśnie jednego takiego z jego paczki. Ale wystarczy ino jeden, nie trzeba całych tych dziewięćdziesięciu modów z jego paczki. I Znaczy, no ale to już do tej windy będzie kiedy indziej nagrane. I tak. Nie wiem, czy tu w ogóle się da kupić V I P-y. I P będzie w opisie, podam też stronę główną, na której... Albo I P nie będę podawał, na stronie będziecie mieli. Hmm, pan Minecrafta. Ja z nim mam sojusz. I zielony ogórek. Ja, czy ogórek zielony? Nie wiem, nie pamiętam. To jak we, będziecie widzieli ten film, to wiecie, możecie wejść na tego serwa, wbić, powiedzieć, że nagrywaliście. No i to tyle. Będzie jeszcze wam pokażę tą jaskinię. Nie wiem, jak tam trafić, ale to jest takie... Mam tam set home. No. Tutaj będzie taki... O, jak miło. Iron. Ile? Osiem, dobra. I tak. Jest jakiś cave. Uhuhu. Nie miło. Mam swojego stone'a z diaksów. Bo diaksy znalazłem i stone wypada. To wiecie. Tu mam teraz stone'a. <sighs> O, lapis. Jak fajnie. I więcej lapisu. Uhuhu. Jeszcze. Wiecie, jakby J J się cieszył? O. Jak nie wiecie, kto to J J Joker, to się wstydźcie. Iron, iron. Czyli double Z. Hmm. I tak, to jest rozpoczęcie serii.
I no to by było na tyle. Jeszcze coś? Nic. Tutaj ja będę miał taki sobie pokoik jakiś. Dobra. Tak, tak. O, i irona mam dwanaście. To z tego przetopię. No na spawnie mam węgiel w ender chestie. Skrzynki sobie tam zrobię. Prywatne oczywiście. <laughs> dwa zero zero zero. I ma premium. No jak. O, i tu macie napisane. Um, ale to jest epickie. Kabum, kabum. Szansa na diament to ze stone'a. zero przecinek trzy procent. Emeraldy tak samo. Extreme Hills. Na dodatek w górach. Tych wielkich. I tak, to będzie na tyle w tym odcinku. I to jest bardziej oprowadzenie, a więc no, możecie dać łapkę w górę, suba. A więc pa, to tyle w tym odcinku.